I wąskie uliczki pomiędzy kamiennymi murami dają sporo cienia i takiego fajnego chłodu. Powiem wam szczerze, nie wiem, czy chciałbym tam na przykład mieszkać gdzieś u góry. A sam ryneczek bardzo przyjemny. Mieszkałem w Krakowie na ulicy Grodzkiej i mieliśmy mieszkanie z widokiem na Sukiennicę.
Cześć, z tej strony Konrad. Witam Was na kanale travelpasja i zapraszam na przechadzkę po najstarszym chorwackim mieście, Szybeniku. Chcę pokazywać Wam zarówno fajne rodzinne, jak i kameralne kempingi w Europie, z których usług skorzystałem sam lub z rodziną, ale również ciekawe atrakcje turystyczne, wsie i miasteczka zlokalizowane w ich pobliżu. Jedziemy. Szybenik to jedno z ostatnich miast na mojej chorwackiej liście, które planowałem zwiedzić. Z racji, iż przebywałem w pobliżu na super rodzinnym kempingu Solaris Amadria, postanowiłem wykorzystać sytuację i wybrać się na spacer po starówce i okolicy. Popijając kawę w pobliżu basenu na kempingu, przeglądałem na spokojnie mapę Google w telefonie w poszukiwaniu parkingu w samym centrum Szybenika, gdzieś najlepiej blisko starówki. Ale po dłuższej chwili naszła mnie myśl, aby zwiedzanie rozpocząć jednak w zupełnie innym miejscu. W miejscu, w którym panorama miasta aż po horyzont powinna być najwspanialsza. No dobrze, ale co z parkingiem? Przyznam, że zaryzykowałem. Po prostu pojechałem w to miejsce z nadzieją, że gdzieś w pobliżu twierdzy znajdę parking lub wolne miejsce. I znalazłem. W dodatku zupełnie za darmo. Taki przypadek. Wybrany przeze mnie parking zlokalizowany był kilometr od starówki i zaledwie kilkadziesiąt metrów od twierdzy Baron. Lokalizację parkingu, z którego ja skorzystałem, zostawiam Wam w opisie pod filmem.
Siemanko kochani, jestem teraz w fortecy obronnej górującej nad Szybenikiem. Sam Szybenik widzicie tutaj jest stare miasto. Zobaczcie, jak to wszystko fajnie wygląda. Można sobie wejść i stąd rozpościera się widok jakby na cały, no na całą okolicę, czyli na całą okolicę górującą nad. Jeszcze można wyjść do góry. Stąd jest jeszcze lepszy widok.
Wprost z parkingu udałem się pieszo w górę betonową wąską drogą, ciągnącą się za kolami aż na szczyt. Pierwsza faza spaceru była bardzo krótka. Dosłownie kilka chwil dotarłem do miejsca, które jako pierwsze chciałem zobaczyć tegoż dnia.
Najmniejsza z czterech szybenickich twierdz, twierdza Baron, czyli Trdava Barone, okazała się odnowioną XVII-wieczną twierdzą, przystosowaną do zwiedzania z wykorzystaniem rzeczywistości rozszerzonej. To właśnie w tym miejscu możecie poznać w nowoczesny sposób historię miasta. Wraz z audioprzewodnikiem i dwoma wirtualnymi przewodnikami poznacie najskrytsze tajemnice samej twierdzy, a nawet będziecie porwani w serce bitwy z Imperium Osmańskim, czyli z Turkami, oraz obejrzycie pozostałości archeologiczne. Na terenie twierdzy Baron znajdziecie także miejsce zabaw dla dzieci, restaurację i świetny punkt widokowy. Obszedłem obiekt znacznej jego części szutrową ścieżką w poszukiwaniu czegoś więcej. Jedno trzeba przyznać. Panorama, jaka rozlega się z tegoż miejsca na Stare Miasto i kanał Szybenicki, jest ładna.
Słuchajcie, kochani, idę teraz do twierdzy Świętego Iwana. Cała starówka jest po lewej stronie tam w dole. Całe stare miasto Szybenik. A tam macie nowe miasto Szybenik. Te wszystkie brzydkie budynki, wieżowce.
Po chwili odpoczynku pomaszerowałem do kolejnej twierdzy, oddalonej kilkadziesiąt metrów dalej. Położona wysoko, bo 115 metrów nad poziomem morza, na wzgórzu, Trdawa Świętego Iwana to moim zdaniem obowiązkowy punkt zwiedzania miasta. Spod twierdzy Świętego Jana rozciąga się bowiem absolutnie najlepszy punkt widokowy w całym Szybeniku. Widok nie tylko na Starówkę, ale również na kanał Szybenicki i Morze Adriatyckie. Twierdza Świętego Jana to XVII-wieczna budowla, która stanowiła najstarszą część fortyfikacji obronnej miasta przed najazdem Turków. To miejsce jest ciekawe i warte odwiedzenia dla poszukiwaczy historii i architektury fortecznej. Są zabytkowe mury, jest kawał obronnej historii, a nawet bunkry wkomponowane w zabudowę i w kawiarnię. Historię budowy szybenickich twierdz możecie poznać w sposób nowocześnie przedstawiony w twierdzy Baron, czyli w tej twierdzy, którą odwiedziłem przed momentem. Dodam jeszcze, że twierdza Świętego Jana była najnowocześniejszą, najsilniejszą i najwyższą fortyfikacją i przyjęła centralną rolę obrony Szybenika. Jej podstawa do dziś przetrwała w nienaruszonym stanie.
No dobra, kochani, pospacerowałem dookoła i teraz zmierzam do centrum, czyli tam.
Po chwili odpoczynku, a żar lał się z nieba tegoż dnia niemiłosierny, wykonałem kilka pamiątkowych zdjęć i wróciłem częściowo skąd przyszedłem, aby spod twierdzy Baron chodnikiem prowadzącym ostro w dół dotrzeć do starówki Szybenika. Spacer trwał około 10 minut.
Liczący około 40 tysięcy mieszkańców Szybenik to całkiem spore miasto. Mało tego, według historii jest najstarszym miastem rodowym w Chorwacji na wschodnim wybrzeżu Adriatyku. Jego historia sięga X wieku. Po raz pierwszy nazwa Szybenik pojawia się w 1066 roku w statucie króla chorwackiego Petara Kresimira IV, a prawa miejskie miasto otrzymuje w 1298 roku. Co ciekawe, miasto nie ma ani rzymskich, ani greckich korzeni, jak to bardzo często bywa. Jest stricte chorwackie. Trudno choć raz nie odwiedzić tegoż miejsca podczas urlopu w Chorwacji. Miasto jak każde inne ma burzliwą historię związaną z licznymi najazdami czy wojną, ale ja odwiedzając tego typu miejsca skupiam się głównie nie tak bardzo na ich historii, co przede wszystkim nad tym, co zobaczę obecnie, tu i teraz. A obecny Szybenik tętni życiem artystycznym i kulturalnym, ma kilka godnych uwagi zabytków, zadbane kamieniczki i sporo bałkańskiego wdzięku.
Słuchajcie kochani, dotarłem do wejścia na Starówkę. No i zapraszam was, zobaczymy, jak wygląda stary Szybenik. Ale już widzę, że prezentuje się zacnie. To są te klimaty.
Po zejściu na sam dół miasta, wprost do jednej z głównych ulic, vis-a-vis zamku Świętego Michała, odbiłem w lewo i maszerując dalej chodnikiem po około 50, może 70 metrach, zauważyłem niewielką bramę miejską, czyli jedno z kamiennych wejść wprowadzających wprost na starówkę Szybenika. Od tego momentu znalazłem się w labiryncie wąskich uliczek i pięknych starych kamienic. Przyjąłem zasadę, że jak będę maszerował w dół, to na pewno dojdę do ścisłego centrum starówki. Podczas spaceru uliczkami Szybenika można było zauważyć wiele ciekawych architektonicznych zabytków. Wiele fasad tychże zdobią liczne herby rodzinne, a to znak, że niegdyś Szybenik musiał być bardzo bogatym miastem. I był, dzięki niegdyś funkcjonującej tu fabryce aluminium.
Ale jest pięknie. Przepięknie. I zobaczcie, jak tutaj <laughs> wysoko wisi pranie. Oni mają tutaj, tacy południowcy mają właśnie taki styl, że wieszają w ten sposób pranie. To na was kapie takim świeżym płynem do płukania. Ładnie pachnie, łączy się to wszystko z zapachem powietrza, zapachem roślinności. A ja sobie schodzę niżej. Ale okienko. <laughs> Bo chcielibyście mieć takie okienko na świat? No. Coraz piękniej, moi drodzy. Zobaczcie, jak tu jest ładnie.
Obserwując mijane kamienice, mogłem zauważyć połączenie wielu epok, na przykład portale w renesansowym czy gotyckim stylu, albo dwie rzeźbione w kamieniu głowy lwów, pomiędzy którymi obecnie wisi świeżo zrobione pranie. Nowoczesność jednak nie dotarła zbytnio do Starego Miasta. I dobrze, bo dzięki nowoczesności takie miejsca jak to zatracają swój niepowtarzalny wdzięk i charakter. Muszę przyznać, że starówka Szybenika ma coś w sobie. Te wszystkie boczne krótkie uliczki, w których przycupnęły stoliki należące do restauracji, skrywających się w kamienicach z drewnianymi, zielonymi okiennicami sprzed chyba wieków. Te wszystkie modne butiki, kolorowe sklepiki i ludzie siedzący z popołudniowym espresso i zakąską w dłoni, którzy jakby zatrzymali się w miejscu. Tylko ja napierałem z kamerą jak zwykle żwawym krokiem do przodu, aż w końcu zwolniłem, bo w pewnym momencie przybyłem na główny plac Starówki otoczony przez sporych rozmiarów miejski ratusz oraz katedrę świętego Jakuba, stanowiącą główny zabytek sakralny miasta. Katedra Świętego Jakuba to okazała i jedna z najwspanialszych świątyń w całej Chorwacji. Dzięki swojej architekturze jest nadzwyczajna. Budowana była w całości wyłącznie z kamienia przez kilku architektów w XV i XVI wieku i bez używania jakichkolwiek innych materiałów, w tym zaprawy. Wpisana została na listę UNESCO w 2000 roku. Łączy ze sobą gotyk i styl renesansowy oraz wiele wpływów kulturowych. Wnętrze katedry jest trójnawowe z trzema absydami i zamknięte zostało ośmiokątną kopułą. Warto zobaczyć. Dodam może, że katedra brała udział, a raczej została wykorzystana w serialu pod tytułem Gra o Tron.
Słuchajcie, moi drodzy, jestem na Main Square, czyli na głównym ryneczku, tutaj w mieście Szybenik. No, ładnie tutaj to wszystko wygląda. Zwłaszcza te kamienice. Powiem wam szczerze, nie wiem, czy chciałbym tam na przykład mieszkać gdzieś u góry. Za mną jest katedra, co wam już przed chwilką pokazywałem. A sam ryneczek bardzo przyjemny, mega gorąco. Pochodzę trochę, idę na loda. <laughs>
Tymczasem po wyjściu z katedry skierowałem się dokładnie w przeciwną stronę względem miejskiego placu. Po drodze mijałem kolorowe uliczki i tajemnicze zaułki oraz małe placyki osłonięte wielkimi parasolami. Nie ma się co dziwić, temperatura tego dnia sięgała w cieniu 38 stopni.
Pokażę wam teraz, jak wygląda wejście. Tutaj macie jak w krakowskiej kamienicy za dawnych lat. Wchodzicie, najpierw jest takie jakby patio. Najpierw macie patio, a dopiero później tutaj po schodach idziecie do góry i wchodzicie od wewnętrznej strony, od strony patio do mieszkań. I tak do góry, bo schody jeszcze prowadzą do góry. Kiedyś też tak było w Polsce. Nawet dalej jest. Tam, gdzie ja się urodziłem, inaczej tam, gdzie ja mieszkałem. Chodźcie, pokażę wam. Powiem wam, gdzie ja mieszkałem. Może tak. Mieszkałem w Krakowie na ulicy Grodzkiej i mieliśmy mieszkanie z widokiem na Sukiennicę. Ta kamienica w dalszym ciągu istnieje, ale niestety jest ruiną. Długo tam nie mieszkaliśmy, dlatego że... Wracam do centrum. Długo tam nie mieszkaliśmy, dlatego że to była... No wiecie, w tamtych czasach ta kamienica wyglądała jak na tamte czasy i w tych czasach obecnych ta kamienica wygląda tak jak wtedy. No, rodzice mi pokazywali, gdzie mieszkaliśmy przez chwilę. Później stamtąd przenieśliśmy się około kilometr w dół, czyli w okolice ulicy Krakowskiej, a konkretnie ulicy Gazowej. No i tam rodzice po jakimś czasie kupili, znaczy no, tam mieszkaliśmy, kupili mieszkanie. I miałem do Wisły z kolei jakieś 80 metrów w linii prostej, bo wychodziłem jakby z kamienicy, kierowałem się w prawo i tam, gdzie jest teraz kładka Bernatka w Krakowie, nie wiem, czy wy kojarzycie, ale myślę, że na 100%, no to ja wtedy tej kładki tam nie było, ale do tej kładki miałem jakieś 80 metrów z ulicy Gazowej, bo tak naprawdę końcówka ulicy Gazowej łączy się już no, z Wisłą, z bulwarami wiślanymi. Także tak to było, więc za dzieciaka tam mieszkałem, chodziłem tam do szkoły podstawowej, do pierwszej klasy, a od drugiej rodzice się przenieśli do miejscowości, w której obecnie mieszkam. No i moi drodzy, no i tam już zostałem z nimi, później przeniosłem się na swoje. No i tak to życie leci. Ale to wszystko to jest nic z tego względu, że ja W domu czuję się jak w więzieniu. Ja uważam, że moim domem jest świat, a nie dom fizycznie w jakimś tam miejscu jednym. Ale fajny chłód od klimatyzacji. Jak macie ochotę coś słodkiego, to ładnie to wszystko wyglądało i przystępnie cenowo. No, w każdym bądź razie, tak jak właśnie wspominałem, nie lubię siedzieć w domu. Nie jestem... Okej, no i to chyba tyle, jeśli chodzi o starówkę. Jeszcze przejdziemy się w tamtą stronę. Nie jestem typem domatora. Pomimo że zawsze w domu jest 1000 zajęć, to mimo wszystko jednak no, chcę bywać w świecie. No i moi drodzy, wyszedłem ze starówki. Taka ona jest malutka. Do przejścia, no nie wiem, w godzinę. Przez ta twierdza. W takim razie jeszcze odwiedzę tą trzecią twierdzę. Podejdziemy sobie tam zobaczyć na widok, jak się prezentuje z tej trzeciej twierdzy starówka.
Kiedy już przybyłem na drugi koniec starówki Szybenika, od tej chwili zacząłem powoli wracać w stronę twierdzy Świętego Jana, po drodze zahaczając jeszcze o cmentarz Świętej Anny. Z racji, iż cmentarz położony był dość wysoko, miałem nadzieję na całkiem inne, nowe panoramy. A dalej, dokładnie tą samą drogą, którą dotarłem do Starego Miasta, z tą różnicą, że tym razem niestety tylko i wyłącznie pod górę, a słońce nie odpuszczało.
Słuchajcie, jestem na placu Iwana Pawła II. Tak to wygląda, zobaczcie, jaki tu jest spokój.
Jakby to ująć i nie skłamać? Szybenik jest naprawdę pięknym miasteczkiem, takim idealnym na dwu, może trzygodzinny spacer połączony z chorwackim obiadem albo kawą i lodami. Spacerując po starówce mogłem od czasu do czasu odnieść takie wrażenie, jakbym przechadzał się po Dubrowniku, tylko w jego mini wersji. Szybenik wydaje się być trochę niedoceniony w cieniu innych pięknych chorwackich starówek, a tak naprawdę zachwyca samym położeniem, zadbanymi zabytkami, leniwą atmosferą i potężnymi obronnymi fortyfikacjami, spod których rozpościerają się znamienite panoramy. Czy wiecie, że Szybenik był pierwszym miastem na świecie, w którym uruchomiono oświetlenie elektryczne na ulicach? Myślę, że kryje też wiele innych miejskich tajemnic. Wpadnijcie do Szybenika choćby na godzinkę, a najlepiej dwie. Hej!